Witam was w trzecim odcinku, czyli od razu po tym nagrywam. Dostałem level, wyszłem i ulepszyłem sobie nitro, żeby mieć je dłużej. Bo takie nitro jest dobre, ale jak za krótko trwa. Ja nie mogę. Wszyscy teraz tam jeżdżą, abym do nich pojechał, to bym nie żył. A może nie wszyscy? Okej, ktoś leci. Udało się! A! O! Nie! Nie, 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 spitalaj, spitalaj! Co ty robisz? Co ty robisz? Nie, ja do ucieczek to się nie nadaje. Szybciej do ataku. O tak, dwóch za jednym razem. Nie ma jeszcze possible, już nie ma. Okej, dwóch załatwionych. Dobra, nasz tier się zajmie tamtymi. A ja... No co? Nie, za co? Kto? O. Oj, to nie było mądre. Nie, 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 jak ja mogłem tak zginąć? Za jakie grzechy? Zemsta. Zemsta musi być. Gdyby ten skok, to ja bym nadal żył. Co, gdzie, jak? O shit, to ty! Nie skocz na mnie! O! Dlaczego ten gigant musi tak... Wow, co się stało? A, jaki damage! Dostałem chyba od... Który? 100, okej. Gin 104. Co? Wow, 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 wow. O, nie wierzę, na lagach. A! Co to było? Co się stało?
A! Nie no, to nie wygląda za dobrze. To tak samochód, no samo. A. Zaczyna być tutaj. O, przepraszam, potrąciłem cię. Nie martw się, wyklepię się. Ty też się nie martw, tobie też się wyklepię. Do następnych. Okej, wczoraj jakoś mi się nie chciało grać i już dzisiaj grałem o wiele słabiej. Ale już zaczynam wracać do normy z moim nałogowym graniem w to. Przez co zaczynamy robić coraz więcej killów. Wow! I już zaczynam mi się wszystko przypominać. Chociaż ciągle popełniam te same błędy. Logika. Ej, ty, 137, chodź na solo. Jeżeli chcesz, żebym zginął z twojej ręki. No 137. O! Dobra, nie będę wchodził tak wysoko w tym. W te, bo nie dam rady. Okej, jak. Trzeba jechać ich poszukać. Wow! Człowieku! Synu szatana! Ja nie wierzę. Jaki speed! Ja ledwo... No nie no! Instruktor jest za mną. Gdzie? Co? Jak? Cholera! Ja się gubię! Ja takie, że tak w kilku w ciebie się wtrymoli. Dobra. Do tego, żeby mieć więcej expo. Kto? Który? Gdzie? Stąd! Wow, no. Nie wiem, czy coś będziecie widzieć, bo ja nic nie widzę. Czasami mi idzie gorzej, czasami lepiej. A, no nie no. Skąd? Nie mówcie, że ja się sam kręcę w kółka, nikogo nie ma. Wow! Jak mi się w głowie kręci. Jak oni to robią, że im się w głowie nie kręci? O! To będzie chory odcinek. Ja się taki słaby czuję. Jak oni witają już level 30. No nie no! Znowu z której strony? Gdzie? Skąd? Jak?
No. Pokaż się. A nie mnie ciągle od tyłu jakoś. Gdzie ty jesteś? To cholera, no skąd strzelasz? Jadę do tamtych. Ła. A, z tym to ja nie umiem celować. Punkty zdobywam i je tracę. A więc to będzie koniec tego odcinka i znowu pierwszy. Zapraszam na kolejny odcinek. Potem będzie odcinek z Neverwinter, a więc cześć! Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie.